Ogólnie Age of Conflict miało update, więc jak sobie wejdę teraz na przykład w grę, to tutaj w trybie kreatywnym na przykład, nie wiem, czy to było wcześniej czy nie, ale nie przypominam sobie, żeby to było, jest skuteczność bojowa dynamiczna, ale tu nie o to chodzi, ponieważ została dodana gospodarka. Był kompletny rework gospodarki, teraz ją też można bonus dodawać i to dodaje złoto na miesiąc, o ile się nie mylę. Tutaj jest na przykład przychody, przychód z ziemi 7 złota i rdzenie to są 2, a wydatki to jest skuteczność bojowa minus 7 i Polska ma 2 złota na miesiąc przychodu. Jak teraz minie na przykład miesiąc, to dostają po 2 złota, teraz po 5, no. O taki niesamowity update, ale ogólnie ostatnio też była wojna widzów i przez ten update to ta wojna widzów trwała chyba 8 godzin. No, długo po prostu, więc to też mocno na wojnę zmieniło. Można sobie przejść na przykład na Steama i zobaczyć, co tutaj pisze o tym update'cie. Pyk, ważna aktualizacja, Economy Rework. I że tutaj już nie ma tego systemu, żeby wojna była, żeby robić pieniądze podczas pokoju i tracić pieniądze w czasie wojny. No, to też widziałem podczas wojny widzów, że ten system jest trochę inny. O, i też to, co zostało dodane, to jest Major Battles, czyli no takie ważne bitwy. Tutaj jak można zobaczyć, no tak to się mniej więcej prezentuje, że jest jakaś ważna bitwa i później się okazuje, kto zwycięża i ten przejmuje te tereny. To też bardzo ciekawy update osobiście uważam. No i tutaj jeszcze jakieś bugfixes, coś w tym stylu. No a można się już przenieść do gry i zobaczyć, jak to ogólnie na rozgrywkę wpływa. Więc dobra, ja sobie to odpauzuję. No teraz te państwa ogólnie, tutaj jest mniej złota, te wszystkie państwa są trochę biedniejsze. Jak chodzi o złoto, to najbogatsze państwo to jest Słowenia, która ma 263 złota. Już sobie Włochy w ogóle podbili. Nieprawdopodobna sytuacja. No i tutaj też można zobaczyć te Major Battles. I też państwa tutaj, może Maroko będzie. Państwa, chwila, można dać na przykład taki bonus na Maroko i państwa mogą się tutaj mocno zadłużać, w sensie mogą mieć kasę na minusie, tak samo jak na przykład w Age of History, więc no. Mogę też tutaj na przykład sobie taką Polskę zboostować i zobaczyć, jak sobie Polska w takim momencie poradzi. Też można złoto dodawać, a teraz jak się klika na plusik, to oni dostają po 100 złota, a jak się na minus, to się zabiera im 100 złota, a nie po 1000, tak jak było wcześniej, więc no tutaj złoto teraz, no po prostu państwa mają mniej złota, a tutaj mogę dużo przychodu dodać Polsce i Polska już jest najbogatszym państwem na całym świecie. Chwila, bym to zabrał, ale to muszę cały czas w minus klikać, nie da się tutaj wpisywać wartości, tylko muszę to jeszcze przeklikać 70 razy na ten moment. No i też tutaj można zobaczyć, co się dzieje. Rosja się bije z Kazachstanem, no. Te wojny są tutaj też takie trochę wolniejsze, też dają tą skuteczność bojową dynamiczną, która, o ile się nie mylę, to reaguje na to, czy państwo jest w stanie wojny, czy nie. Jak nie jest w stanie wojny, to ma gorszą zdolność bojową, a jak jest w stanie wojny, to ta zdolność bojowa rośnie. Na przykład Rosja nie ma teraz wojny, ma 2 zdolności bojowej, teraz o, mają wojnę, mają 6 zdolności bojowej, teraz 4, oho i nagle 1. No i ta skuteczność bojowa stara się zwiększać po prostu w momencie, w którym jest jakaś wojna tutaj. Więc nie wiem, tą symulację można doprowadzić do końca i zobaczyć, jak to tutaj wpływa na grę. I też kolejna rzecz, która się zmieniła, też to zobaczyłem, że jak